Cześć! Dzisiaj ciąg dalszy rozmów. Rozmów z osobami, które znają się na muzyce. Tym razem na muzyce w kościele.
Organista Boga chwali, tak.
Ze mną jest Karol i Grzegorz. Grzegorz i Karol. Chłopaki, bardzo często jest tak, że organistę traktujemy trochę jak takiego D J-a, ale w kościele. Płacę, więc wymagam. Przychodzi para młoda i mówi: dobrze, my tu mamy taką listę pioseneczek z YouTube'a, bardzo prosimy, żeby nam to zagrać, no nie? I wy wtedy mówicie: okej, okej, wszystko fajnie, ale tego w kościele to grać nie będziemy. Dlaczego tak się dzieje i co mamy? Jak to mamy w ogóle rozumieć?
Wyobraźmy sobie sytuację, że jakiś zespół popowy czy rockowy, bardziej może popowy, nagrywa fajny utwór, do którego ktoś podkłada słowa, które są trochę związane powiedzmy z wiarą, z religią, ze ślubem, no nie, z miłością i tak dalej. I przychodzi pewnego rodzaju moda, że na przykład na YouTubie jest filmik, który jest hitem, po prostu idzie świat jako, jako trend taki, prawda? Ale do takiego utworu możemy podłożyć powiedzmy słowa, na przykład piosenka Abby, czy piosenka nawet teraz modna Cohena, prawda, Hallelujah, gdzie tak naprawdę to jest cały czas utwór popowy. No ale przede wszystkim też nie jest liturgiczny. Wyobraźmy sobie utwór na przykład Zenka, Przez twoje oczy zielone i na przykład podkładamy, że jesteś dla mnie całym światem, z tobą chcę się zestarzyć i tak dalej, no nie? Nie?
Tutaj bardzo ważnym jakby y, też wyznacznikiem jest to, że to, że w utworze pojawia się słowo Jezu, y, o mój dobry Boże, co tutaj się dzieje.
O mój dobry Boże, co tutaj się dzieje? O, o mój dobry Boże, co tutaj się dzieje?
Tak, to, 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 nie jest, to nie jest jakby wyznacznik tego, że można to zagrać w, tra- w trakcie liturgii. Ca- całość tego utworu, muzyka, tekst musi się odnosić do, do, do tego, co się dzieje w liturgii, tak? Mamy akurat przygotowane dwa śpiewniki. Każdy taki śpiewnik, z którego my korzystamy, musi posiadać e, imprimatur, czyli takie zatwierdzenie właśnie Komisji do Spraw muzy- Muzyki w Liturgii. Wszystkie śpiewy z, z tego śpiewnika są dopuszczone do użytku w liturgii. Nas jako organistów obowiązują dokumenty Kościoła.
Niech ksiądz proboszcz palcem nie kiwa, organista dobrze śpiewa, tak jak
Ale para powie tak, okej, no ale to jest nasz ślub, nasz jeden dzień.
Msza święta nie jest własnością nowożeńców. Tutaj to trzeba bardzo jakby podkreślić.
Zakcentować, tak.
Tak, nowożeńcy jakby są w centrum tej uroczystości, bo to jest ich sakrament, ale on jest sprawowany w ich intencji.
Prawda?
Tutaj generalnie też wchodzimy na taki y, grunt, y, że, że muzyk przyjeżdża na joba, tak? Czyli po prostu dostaje zlecenie i przyjedzie, przyjeżdża je zagrać. I tutaj właśnie znowu wracamy do tego kontaktu, żeby z nim się, do, bo on może nie zrozumieć, dlaczego akurat y, nie mogę zagrać tego, bo ja sobie wymyśliłem y, All You Need Is Love, tak się dogadałem z młodymi, a pan mi mówi, że nie mogę zagrać. No i tutaj właśnie, jeżeli po tym kontakcie ja mu wytłumaczę, dlaczego nie może zagrać, on sobie przygotuje inny utwór i przyjeżdża, on może nie wiedzieć, co się dzieje na liturgii, jeżeli jest dobrym muzykiem i zagra pieśń odpowiednią do liturgii, to super.
Tak.
Temat już o pieniążki wejdzie, tak? Kasa, kasa.
Mhm. Trudne sprawy.
Temat trochę może... Temat tak, temat może trochę trudny, ale wiem, że młodych czasami bardzo gdzieś tam gotuje ten temat. Bierzemy e, kogoś z zewnątrz, no wiadomo, tej osobie trzeba też zapłacić, no bo wykonuje konkretną pracę. I zderzamy się z pewną rzeczywistością, że ten organista, który jest na stałe w parafii, nie będzie grał na naszym y, tym. Okazuje się, że jemu też musimy coś zapłacić. No dlaczego?
Organiści grają pro bono, tak, czy na jakichś umowach o wolontariat i te śluby to jest często jedno, jedyne źródło utrzymania tego organisty. No a teraz my bierzemy kogoś z zewnątrz i ten człowiek nie zarabia, tak? I tu trzeba być jakby cały czas pozostawać człowiekiem, można się oczywiście dogadać, nie musi być to pełna stawka. Jeżeli na przykład no, nawet nie musi przychodzić do kościoła, no to po prostu jakby złożyć ofiarę, tak? Żeby, żeby on też miał coś z tego, ale nie, niekoniecznie może pełną stawkę.
Bo on gra na przykład niedzielę, święta, rekolekcje, przygotowuje różnego rodzaju próby, prawda? Także tej pracy naprawdę, naprawdę może być dużo. I to, tak jak właśnie Grzesiek powiedział, może być właśnie jego też takie wynagrodzenie za tą pracę, która jest no, poza ślubami i innymi tymi.
No a też umówmy się, nie ma zbyt wielu ludzi chętnych do gry w kościele, ponieważ właśnie tak jak Karol wspomniał o tych obowiązkach, jest ich sporo. To jest dla, dla wiernych, którzy przychodzą do kościoła, no to po prostu organista jest i gra. Natomiast organista musi się przygotowywać, musi dobierać repertuar, musi ćwiczyć literaturę organową często. Dużo jest takich rzeczy, a później jakby właśnie ten ślub czy pogrzeb, tutaj to jest wynagrodzenie tego organisty za tą pracę.
Na szczęście inteligentny organista mu podgrywa.
No panie, msza ślubna to tak trwa pięćdziesiąt minut jak dłuższe kazanie, czterdzieści pięć jak, jak to szybciej poleci. A pan tu takie stawki tutaj proponuje. Za czterdzieści pięć minut grania i to pan... I, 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 no, i to pan ma tylko do zagrania, jak pan mówiłeś, pięć, pięć pieśni, które trwają po kilka minut.
Ale naprawdę trudne sprawy. <laughs> Pięć pieśni. Czyli ogólnie gra pan piętnaście minut,
O
Tak, ja, ja,
siedemnaście.
kur... tak.
ja często młodym odpowiadam w tym momencie, że to nie jest zapłata za godzinę mszy, tylko za dwadzieścia pięć lat nauki. No to proszę wyjść na ulicę, wziąć pierwszą osobę napotkaną. Proszę pana, płacę tyle pieniędzy i pan mi zagra mszę. No i powodzenia życzę, także <laughs> będzie pięknie.
Płatność i ślub. W zasadzie dlaczego mamy płacić? To jest w kościele, a w kościele powinno być za darmo.
Wszystko, co się robi w kościele, często ludzie upraszczają do, do słowa posługa. No posługuję jako organista, posługuję jako ministrant, czy tam posługuję jako kościelny, kościelna, co łaska, tak?
Co łaska. Takie słowa są, nie?
Natomiast my, jako muzycy, wykonujemy pewną usługę.
Pracę, ale też pracę.
Tak, to jest, ale to, to mówię, to, to jest, to jest pewna usługa muzyczna, tak?
Pracę, usługę.
To wcześniej mówiłem, to nie jest tak, że każda osoba przyjdzie i, i zrobi tą usługę dobrze.
Tylko do tego się trzeba odpowiednio długo przygotowywać, jakby ćwiczyć.
Ale też dojechać, ponieść koszty transportu i tak dalej w tych czasach. Ale też, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, są sytuacje, gdzie powiedzmy znamy, znamy sytuację powiedzmy kogoś, kogo nie stać nawet i też z naszej strony myślę, że wtedy nie ma problemu, żeby zrobić to za, za darmo.
Nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Tak. Czy za Bóg zapłać.
Czy za Bóg zapłać, za zdrowaśkę.
<laughs>
Rozumiem, że są też instrumenty, które mogą być, ale są też instrumenty, które być nie mogą. Jakie mogą być, jakie nie mogą być, dlaczego i jak parom młodym ułatwić życie?
Generalnie nie powinno być instrumentów kojarzonych z muzyką rozrywkową, tak? Czyli pianino, tutaj jakby wszelkie perkusje, kahuny, dżemby są niedozwolone. No tutaj zdecydowanie, jeżeli mamy organy, to ja bym na przykład odradzał pianino, tak? Bo oczywiście brzmienie instrumentu jest inne, ale dobry pianista jest w stanie zagrać bardzo fajnie na organach.
No bo rozumiem, że jeżeli gośćmi takimi naszymi na ślubie, jeśli chodzi o muzykę, mogą być inne instrumenty, to również mogą być osoby. Czy to młodzi was mają informować, czy młodzi piszą do na przykład do jakiejś dziewczyny, która śpiewa, ma oprawę muzyczną ślubów i ona sama ma się do was zgłaszać?
Cały czas wracamy, jak mantrę będziemy powtarzać, kontakt jest najważniejszy. U mnie to często wygląda tak, że na przykład młodzi informują mnie o czymś, że, o, o tym, że będzie inny muzyk. Wtedy ja y, proszę o kontakt, y, przekazanie mojego numeru telefonu do tego muzyka, mhm. żeby się ze mną skontaktował. Y, rozmawiamy na temat tego, co ma być zagrane. Ja przekazuję młodym, co ustaliliśmy. Tak, żeby jakby, no, no, tak jak Karol powiedział, no najfajniej byłoby się spotkać we trójkę, tylko czasami ten muzyk to jest na przykład, nie wiem, wujek ze Szczecina mhm. i on przyjedzie w, w, sobo- w sobotę pół godziny przed tym.
Pół godziny przed, przed tym, tak.
I często jest tak, że jeżeli organista przyjeżdża grać jakąś pieśń za mnie, to ogra sobie instrument i mówi do mnie, Grzesiek, ale jakbyś mógł mi w tym momencie trochę głośniej, żeby było, w tym momencie, żeby było więcej jakby wysokich tonów. I jest tak, że on gra, a ja zmieniam registry, bo ja znam swój instrument, wiem dokładnie, który, który register trzeba przełączyć, żeby było to, co on chce. I tak jest chyba najłatwiej.
Są przepisy, które obowiązują, one są obiektywne i obowiązują. I są rzeczy, które są subiektywne, czyli moje zdanie. Moje zdanie jest takie, że wszystkie rzeczy, które robimy po to, żeby angażować ludzi do pewnych działań, czy to są ministranci, czy chórzyści, czy nawet schola, która w pewnym etapie może być bardziej atrakcyjna dla dzieci, dla młodzieży i tak dalej. Jeżeli ona, powiem tak, werbuje młodych ludzi i angażuje, poświęcają swój czas, rozwijają się też muzycznie, wokalnie i tak dalej, moim zdaniem to jest dobre.
Czego nie polecacie?
Po jednym?
To może ja od siebie. Nie traktujcie liturgii jako własnej, jak, jako swojej własności. Zawsze miejcie tą pokorę, jakby, że no warto się dopytać, dowiedzieć, a nie, że a, tak jak Dominik powiedział, płacę, żądam, koniec, kropka. Tak? Mój czas w kościele, moja godzina zapłacona. Nie, nie róbcie czegoś takiego, bo to zawsze będzie powodowało zgrzyty, niepotrzebne napięcia.
Warto mieć kontakt, rozmawiać, ustalać wcześniej. Wtedy jesteśmy wszyscy dużo bardziej spokojni. Nawet taka rzecz praktyczna, jeżeli powiedzmy kończy się już msza i jest taki, taki, taka akurat tradycja w parafii, że jeszcze chodzicie do ołtarzy, to nawet poprzez kontakt z organistą możecie ustalić, że okej, on nie gra wtedy marsza, tylko czeka, aż wy sobie po prostu yy, pomodlicie się spokojnie, staniecie, aha, okej, kończę, rozwiązuję utwór i wtedy jest marsz, no nie? To są rzeczy, które są, yy, które są takimi detalami, ale które też później powodują taki spokój, okej, czyli nie ma, nie ma takiego napięcia.
Tak, nie, nie ma po prostu co sobie niepotrzebnie dokładać stresu.
Panowie, bardzo wam dziękuję za poświęcony czas. Cóż, wam życzę samych dobrych tonacji w takim razie.
Dziękujemy.
Po białych klawiszach.
Tak.
Po białych klawiszach.
Dziękujemy i co? Słyszymy się w kościele.
Słyszymy się w kościele, także do zobaczenia.
<laughs> Dzięki.